Hejka wszystkim bardzo serdecznie, z tej strony nadaję do was jak zwykle Z. Dzisiaj mam dla was finał T L Open numer osiem, oczywiście jest to ósmy e, Team Liquid Open, ale jest to pierwszy z turniejów, który, e, który kwalifikuje tutaj do ogromnego, ogromnego turnieju T S L, czyli Team Liquid Star League, więc jest to naprawdę ważny turniej. I mamy tutaj finał właśnie, właśnie, właśnie tego wydarzenia. Ciara, którego możecie znać z wczorajszych, no jeśli oczywiście oglądacie to powiedzmy miesiąc później, no to nie jest to wczorajszych, ale z replayów, które nagrałem wczoraj, możecie go znać, bardzo fajny były gracz Warcrafta trzy, który będzie się tutaj rozbijał jako żółty zerg. Jego przeciwnikiem tymczasem jest Empire Kas. Kas jest naprawdę bardzo interesującym graczem, wygrał tutaj już niezliczoną ilość turniejów Go for S C dwa, Competo Cupów, Zotaków, więc naprawdę tutaj, naprawdę tutaj będzie zapewne bardzo, bardzo mocnym przeciwnikiem właśnie dla Ciary. Nie wiem, czy dokładnie dobrze wymawiam tą nazwę tego gracza. Ciara, Ciara. W każdym razie będę wymawiał Ciara, ponieważ brzmi to bardzo fajnie. Będziemy mieli tutaj oczywiście, jak już zapewne zauważyliście, T V Z i pierwszą mapą w tym Best of Five, jeśli dobrze kojarzę, jest Xel'Naga Caverns. Xel'Naga Caverns, mapa, na której Zerg chciałby oczywiście jak zwykle szybko zaekspować. Problem polega na tym, <clears throat> no, że nie ma tutaj za bardzo jak, ze względu na to, że mapa jest dosyć otwarta, tutaj mniej więcej jak Metalopolis, jest tutaj bliska rampa, która celuje tutaj w tą e, ekspansję. I wygląda na to, że Ciara będzie decydował się na piętnastą haczerkę, więc naprawdę ostro tutaj już zaczyna. Zaczyna tutaj już naprawdę bardzo, bardzo, bardzo intensywnie, chcąc, e, chcąc skoczyć tutaj na wysoki bieg swojej ekonomii. No i zaraz zobaczymy, zapewne tutaj postawi czternastym dronem, czyli tu będzie piętnaście, build piętnaście czternaście, czyli piętnasta haczerka, czternasty pool dokładnie w tym momencie. E, czy będzie to trzynasty, trzynasty ekstraktor? Nie. Jednak tutaj zdecydował się na drona. Mamy już tutaj baraki Empire Kasa, który w tym momencie bardzo fajnie się tutaj zabudowuje. Oczywiście dwa supply'e na wejściu, no to troszeczkę tutaj ten Baneling Bust może przeszkadzać. No i drugi problem polega na tym, że dron Ciary już stąd tutaj nie wyjdzie. E, mamy dopiero teraz tutaj skautującego S F A, więc dosyć późno spostrzeże się jego przeciwnik, że Ciara za, zaekspował bardzo, bardzo wcześnie. No i mamy jednak tutaj gas steal, mamy gas steal. E, <clears throat> przeciwko Terranowi, jeśli chodzi tutaj o Zerga, ten gas steal no według mnie nie jest aż tak skuteczny ze względu na to, że Terran spokojnie może z jednego gazu e, z jednego gazu może tutaj atakować za pomocą chociażby Three Racks Expand, czyli po prostu zbudowania trzech baraków, wymyślenia tutaj tego Stimpaka, to, to do tego potrzebuje jedynie sto gazu. Wtedy może sobie z dwóch baraków pompować marudery bez, bez najmniejszego problemu, nawet troszeczkę za dużo tego gazu tam zostaje, więc, więc, więc problemu tutaj dużego nie ma. Nie wiem za bardzo, dlaczego Ciara tutaj e, z, ten gaz um, ukradł. Może tutaj boi się trochę tych Banshee, jest to naprawdę bardzo dobry pomysł oczywiście, e, żeby, żeby tutaj opóźniać Banshee, no i oczywiście złapanie drugiego gazu w tym momencie, chociaż traci tutaj troszeczkę minerałów, złapanie tego drugiego gazu przeciwnika, no na pewno te Banshee opóźni. Dopiero teraz fabryka jest budowana, więc fabryka budowana jest dopiero w momencie, w którym e, w którym Kas już, w którym Ciara już zaekspował, ale co ciekawe, Kas także na ekspansję się decyduje. Widzimy tutaj e, Command Center budujący się na panelu. E, no i jednak ten ekstraktor się wybudował, troszeczkę, troszeczkę tutaj stracił tych minerałów, no ale też gazu nie zbiera w tym momencie Terran, jedynie z jednego tutaj, e, z jednej rafinerii. No i tak jak mówiłem, u, nawet nie wymyśla tutaj Stimpaka, bardzo fajnie. Metabolic Boost tymczasem jest wymyślany, no i mamy tutaj, mamy tutaj mały problem z Reaperem, ten Reaper oczywiście podenerwował troszeczkę te drony, E, nic takiego groźnego tutaj jednakże nie miało miejsca, no i Ciara posiadając e, siedemnaście dronów jedynie kontra dwadzieścia dwa S C V, no tutaj stara się, stara się, stara się cały czas jakoś tutaj hardkorowo przydronować. No o, to właśnie polega tutaj u Zerga, który decyduje się na szybką ekspansję, on chce za-, zadronować naprawdę hardkorowo. E, no jak widzimy, tutaj troszeczkę tych dronów jest budowanych. Co interesujące, e, jest, są tu, jest tutaj wymyślany Infernal Preigniter. Mm, jeśli nie wiecie, jest to oczywiście upgrade, e, na, e, zadawane obrażenia do Helionów. Działa to jedynie, działa to jedynie przeciwko lekkim jednostkom, więc tutaj mamy osiem przeciwko lekkim czternaście, po Infernal Preigniterze będzie to dwadzieścia cztery, naprawdę ogromny, e, ogromny upgrade tutaj. No i zaraz zobaczymy, co się stanie. Według mnie dosyć duży błąd tutaj, że jedynie jednym Helionem wyskoczył do przodu i od razu tutaj, e, pokazał swojemu przeciwnikowi, że te Heliony są budowane. Według mnie no, mógł, mógłby być to taki dosyć mały błąd, zresztą zaraz zobaczymy, co tutaj będzie miało miejsce, e, ponieważ drugi Helion jest już tutaj wyprodukowany, e, Pre-Igniter, czyli ten Blue Flame, niebieski płomień, już za chwilę zostanie skończony. E, no i mamy tutaj także już Orbital Command rzucił, e, czy rzucił muła? Nie, nie rzucił muła, mógłby się tutaj zdecydować na rzucenie tego mułka w tą linię minerałów, ponieważ no, e, troszkę tutaj czasu by zaoszczędził. No i zaraz zapewne, zaraz zapewne zobaczymy Hara z tymi Helionami, czeka zapewne na czwartego, czeka na ten Inf-, Infernal Preigniter. Bardzo fajnie tutaj decyduje się na reaktor, e, no i kolejne baraki także są budowane. U, co u Ciary tymczasem? W mieście Ciary e, znajduje się, znajduje się haczerka, która wymienia się w tym momencie na Lera, drugi gaz. Czy kolejne gazy są łapane? Nie, więc na pewno nie będziemy tutaj jeszcze może przez chwileczkę, e, widzieć jakie, jakie, jakiejś hardkorowej ilości mutalisków. Według mnie dosyć duża ilość zerglingów teraz jest, e, tutaj produkowana, jest ich tutaj dokładnie sześć, troszeczkę także ich się tutaj znajduje. No i tak jak mówiłem, jednak będzie miał miejsce ten haras, jednak będzie miał miejsce ten haras, od razu cztery tutaj bardzo fajnie e, zreperowane Heliony niszczą kolejne zerglingi. No i mamy tutaj jedynie dwa spine crawlery. Problem polega na tym, że Ciara po pierwsze musi zablokować swoją rampę, po drugie musi obronić swojego naturala. Tutaj mamy jedynie jednego spine crawlera, dwa kolejne budują się, ale to będzie jeszcze chwilka, zanim właśnie zostaną wybudowane. I co paradoksalnie Empire Kas wycofuje się. E, bardzo, bardzo, bardzo interesujące. Może myślał, że tutaj ten, że będzie miała miejsce budowa trzeciej ekspansji. Nie ma tego na szczęście dla niego. No i jednak mamy tutaj kolejne ekstraktory, które się budują. Będzie musiał ten Spine Crawler niestety na swoich kaczych nóżkach przejść, ponieważ będzie przeszkadzał dronom. Właśnie tu jest, tu ma problem Protoss, ponieważ Terran może oczywiście e, supply depoty sobie wrzucić pod ziemię. Właśnie e, można sobie, jeśli chcecie, jeśli ktoś z waszych e, znajomych grał w StarCrafta jeden, a nie w StarCrafta dwa, postawcie sobie supply'a przed e, rafinerią i w momencie, w którym powie, że, że jesteście głupi, e, ponieważ blokujecie swoje rafinerie, swoją rafinerię, możecie powiedzieć: stary, ale to się, to się opuszcza pod ziemię, widzisz, nie znasz się. No, w każdym razie E, Ciara ty chyba będzie za chwilę łapał swoją trzecią ekspansję. Mamy tutaj jednakże kilka helionów, które starają się wjechać na rampę. Niestety nie będzie im dane. Jedna żyrafa znajduje się już tutaj na miejscu. E, no i dalej tutaj jest, są niszczone te skałki. Musi jednakże uważać na swoje, na swoje zerglingi, żeby nie za bardzo je tutaj tak skupiać. I kilka tych helionów zostało tutaj złapanych i tak jak mówiłem, zerglingi pomimo tego, że zadawane są im ogromne obrażenia, są one bardzo szyb-, szybkie na creepie i spójrzcie, jak świetnie poradziły sobie z tymi helionami. Heliony, problem polega na tym, że wmieszane w inne wojska są bardzo fajne, niestety bez nich bardzo mała, bardzo mała szybkość ataku. E, oczywiście siła ognia jest dosyć mocna przeciwko lekkim jednostkom, ale bardzo mała szybkość ataku. E, no i niestety mają takie troszeczkę opóźnienie tutaj w tym strzelaniu. No i zerglingi bardzo ładnie je tutaj okrążyły. Tymczasem Bane Nest został już tutaj wyprodukowany. Gdzie jest ten Baneling Nest? E, gdzieś tutaj powinien się znajdować. Dokładnie tutaj. Widzieliście tutaj także Spyra oraz kolejną haczerkę, która jest właśnie produkowana. No i mamy pierwsze kilka mutalisków. Właśnie idą tutaj, idą tutaj te mutale do przodu. Czołgi, e, upgrade plus jeden oraz Combat Shields. Gdzie te Combat Shields się wymyśla, wymyślają? Dokładnie tutaj, więc tutaj ilość jednostek jest bardzo fajna. Dużo marinów, kilka czołgów, jedynie jeden maruder kontra dwadzieścia sześć zerglingów. No i zaraz te banele zapewne tutaj zobaczymy. Jakby to, jakby to tutaj Artosis e, wykrzyknął so many Banelings! No i jak na razie so many to jest naprawdę w zasadzie ilość zerowa, ponieważ ani jeden z nich się jeszcze nie morfuje. Mamy tutaj, gdzie mamy te mutaliski? Wygląda na to, że jeszcze tutaj nie ujawnił tego, że dużą ilość tych mutali posiada, chociaż chyba dwa, dokładnie tak dwa tutaj znajdują się dopiero. Siedem kolejnych buduje się, więc tutaj ich pobratymcy będą fajnie, fajnie mogli atakować. Plus jeden oczywiście też dobry pomysł. No i Kas w tym momencie będzie łapał swojego golda. Zaraz zobaczymy, czy, czy Ciara także zdecyduje, zdecyduje się na złapanie golda. No takie podwójne zaekspowanie może być dosyć niebezpieczne. Zwłaszcza przy, przeciwko Terranowi, który tutaj marinowo czołguje się. I, do, I mamy także drugą fabrykę, bardzo interesujące. Czy jest budowany, pytanie brzmi, czy jest budowany Armory? Armory przeciwko mutaliskom, no to to jest taka trochę y, niezbędne, można by powiedzieć. Oczywiście chodzi tutaj także o upgrade'y. Mamy także budujący się Starport, nie mogę go do końca tutaj znaleźć, może jestem ślepy. E, o, dokładnie tutaj ten Starport się buduje. No i mamy tutaj te mutale, mamy te, te mutale, więc Ciara będzie decydował się na jakiś haras, to jest dokładnie to, co powinien robić tymi mutaliskami, one powinny biegać po mapie, denerwować Terrana, jak na razie nie widać, żeby to robiły. E, no i w, chyba w tym momencie, wow, cofnie się, ale musi uważać, żeby nie trafić na te mariny. To może być naprawdę ogromny problem, one są upgrade'owane, one mają plus jeden, one mają Stimpaka, a także Combat Shields. E, I w tym momencie budowane są, jest także Około dziesięciu Bane'ów. Te Banelingi posiadają już oczywiście upgrade na kulanie się, więc jak się pokulają, no to naprawdę będzie to Terana bolało. E, I zaraz zobaczymy, co tutaj, co tutaj, co tutaj może mieć miejsce. Tymczasem Engineering Bay będzie tutaj blokował miejsce. Bardzo fajnie, że także Missile Turret został tutaj postawiony i chyba Terran będzie decydował się na atak. Terran chyba będzie decydował się na wyjście z bazy. Dokładnie tak, dosyć duża ilość czołgów, ogromna ilość marinów. No i zaraz zobaczymy, czy w ogóle będzie w stanie obronić się Ciara przed tym. Oczywiście mariny doskonałe przeciwko mutalom. Zobaczymy, czy także bardzo dobre przeciwko Bane'om, których tak naprawdę nie ma tutaj zbyt wiele. W tym momencie oczywiście atakowane są te Spine Creep Tumory. Bardzo dobry pomysł. Mutale oraz Zerglingi są budowane. Terran wysiege'ował, Terran wystimował. Ogromne obrażenia zostały zadane, ale świetna ilość marinów została uratowana i niestety mutale nie będą w stanie samodzielnie zniszczyć tych czołgów. E, bardzo fajnie Empire Kas oczywiście zastimował. Musi uważać także na te mutale. O nie, ogromne, ogromne obrażenia są zadawane. Kolejny Steam bardzo fajnie tutaj pozbywa się tego creepa. Czołgi mógłby tutaj złożyć, a nie samymi mutaliskami biegać. dziewiętnaście Banelingów jest morfowanych w tym momencie. Ciara no nie daje tutaj za wygraną, pomimo tego, że chyba zaraz jego trzecia baza zostanie zaatakowana. Musi uważać, znajduje się już tutaj troszeczkę tego creepu. Ten creep tumor chyba zostanie bardzo szybko zniszczony. Zaraz to zresztą zobaczymy. Ma miejsce Siege Tank. Ma miejsce wysiege'owanie, kolejny Steam i ten Steam jest naprawdę, naprawdę już wyczerpujący. Tutaj nie ma żadnych medivaków, tutaj nie ma żadnych jednostek, które by były w stanie leczyć te mariny. No i w tym momencie, o, Banelingi rozpływają się tutaj troszeczkę, oczywiście niszczą trochę tych marinów, ale ta trzecia baza chyba zostanie zniszczona i Ciara rage quituje tutaj z gry bez żadnego G G. Ojejku, oj, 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 no cóż, hmm, bardzo interesujące. Ciara nie był w stanie się e, tutaj za bardzo obronić. To można by powiedzieć, że tych Bane'ów na samym początku było trochę mało. E, tutaj też troszkę, no nie za dobrze to wyszło. No i bardzo ładny ten, bardzo ładne rozbicie jednostek Empire Kasa, który nie dał sobie tych marinów zabić. E, myślę, że gdyby Ciara chciałby, mógłby tu jeszcze jakoś to uratować. Mariny były bez medivaków, były już bardzo, bardzo osłabione. Kolejny Stimpack kosztowałby, e, kosztowałby Kasa bardzo, bardzo drogo, więc no... Pff, szkoda, że tutaj Ciara nie zdecydował się na, na, na dalszą grę, ponieważ posiadałby w tym momencie tą samą ilość baz. Jeszcze było to może troszeczkę, troszeczkę do uratowania, bardzo trudne, ale jednak możliwe, więc no cóż, Ciara rage quitował, za chwilę przejdziemy do gry numer dwa, na którą oczywiście ja was wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.